Uwaga! Niniejszy film zawiera bardzo dużo niewygodnych faktów. Przed jego obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż niewłaściwe dozowanie prawdy może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu. To, co prawnicy często uważają za prawdziwe lub słuszne dla naszego systemu prawnego, nie zawsze faktycznie jest prawdziwe lub słuszne. Po drugie, to, co miałoby być prawdziwe lub słuszne, dużo częściej zależy od światopoglądów niektórych wpływowych osób niż od danych empirycznych, a więc tego, jak jest lub jak powinno być naprawdę. I wreszcie po trzecie, ludzie, od których zależy stanowienie, stosowanie czy nauczanie prawa, często nie zdają sobie sprawy z tych dwóch pierwszych punktów. Odkryjesz ze mną na przykład, dlaczego Polska, mimo szumnych i dumnych deklaracji ideowych i partyjnych, z legalnej perspektywy nie jest i w zasadzie nigdy nie była demokracją liberalną. Wskażę Ci, jakie motywy tak naprawdę stoją za uzasadnieniami wyroków sądowych oraz co historycznie zadecydowało o tym, że prawo wydaje się nam czasami tak oschłe i nieludzkie. Już dziś zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, dawania łapek w górę, pisania choćby krótkich komentarzy oraz udostępniania moich materiałów.